Witam hodowcy serdecznie na aukcji pana Kazimierza Gurgula, pierwszej aukcji w sumie w tym sezonie 2024 a 2025. Panie Kazimierzu, pierwsza aukcja, tylko dwa gołębie, a moje pytanie brzmi, co to za gołębie, bo ja tylko wiem, że mocno zimbredowane i wyjątkowe.
Witam wszystkich hodowców i hodowczyni. Na aukcji przeznaczyłem dwa gołębie. Ja zawsze chowam gołębie bardzo zimbrydowane. Ten gołąb też pochodzi, z jednej strony jest imbryd, syn małego wosa razy swoją córkę i po tej parze jest właśnie ten gołąb. Po tym parze jest ten gołąb i połączony jest na córkę płowego z najlepszą swoją samicą, która ma na swoim gołębniku kilka gołębi bardzo wybitnych, które mi dobrze lecą.
Dokładnie, to jest hodowcy samica czy samiec?
No raczej chyba samica będzie.
Raczej samiczka, gołąb, który jest troszkę dłuższej budowy jak na samicę, to powiem szczerze, będzie świetnie wyglądał. Chociaż nie dajemy nigdy, wiadomo, 100% gwarancji, jest to gołąb młody, ale takie tak zwane przypuszczenia, więc na aukcji go oznaczymy jako samica. Panie Kazimierzu, od góry mamy gołębia od rodziny Łepuch, tam jest tego małego włosa, prawda?
Syn małego wosa razy jego córka.
Dokładnie. Od dołu mamy imbreda w piątkę.
A od dołu jest, nie, to nie jest imbryd, to jest syn, znaczy córka piątki razy najlepsza moja samica rozpłodowa.
Nie, nie imbred, przepraszam, to jest syn. Córka. No właśnie, i tu bym chciał się zatrzymać, bo samica, którą teraz, o której mówimy, czyli piątka parowana na tą samicę najlepszą pana rozpłodową, to w trakcie dalej rozmowy, jak tutaj gdzieś z panem rozmawiałem przy kawie, przy stoliku, jak rozmawialiśmy odnośnie gołębi pana i imbredowaniu, powiedział pan, że właśnie,
No mam rocznika od 3 lat w dół, z każdego rocznika jest po jednym, po dwa gołębi, które zostały na gołębniku, a zostały tylko 30 starych.
no właśnie, i tutaj chodzi mi tylko o to, że ten gołąb, którego trzyma pan teraz w ręku, to matka tego gołębia pochodzi w sumie z najlepszej pary, bo piątka parowana na tą, dokładnie, na tą babkę, czyli na partnerkę piątki, no to z tej pary wychodzi panu najlepsze potomstwo.
Tak, tak, najlepsza para. Tak, tak, z tej pary mam kilka na gołębniku bardzo dobrych gołębi.
Także hodowcy, no ten gołąb jest naprawdę fajnie unikatowy. Dajemy go na pierwszą pozycję. Pan Kazimierz Gurgul, poproszony przeze mnie o dwa gołębie, dwa gołębie przygotował.
Bo więcej nie ma możliwości za bardzo na dzień dzisiaj.
Więcej nie ma możliwości, w sumie no to jest prawda, bo jakby hodowcy się zagłębili mocniej w pana hodowlę, no to na dzień dzisiejszy ile ma pan gołębi lotowych?
30 zostawiłem po lotach.
30 po lotach. A ile pan zaczynał?
Znaczy zostało 39, zginęły 3 na Brukseli, 2 zabrał jaszcząb, no i 5 gołębi zgubiłem.
Dobra, ile pan zaczynał sezon?
Czy 50?
50. Po całym sezonie ma pan 39, z czego tak naprawdę była Bruksela, na Brukseli 3, koło domu 2 i 5 na pozostałych lotach.
9 zostało. Zginęło 3. No, na lotach.
No to szacun. Naprawdę, naprawdę szacun. Dobra, zapraszamy, przechodzimy do drugiego.